Witajcie, prawdziwi Polacy. Wielka Brytania wprowadza zmiany dla osób z uprawnieniem do pozostania w Anglii. Od stycznia nowe przepisy na granicach. Nie będzie można wjechać do Anglii na dowód osobisty. Tylko i wyłącznie będzie wymagany paszport. Jeśli nie wyrobiliście sobie paszportu lub macie daty expired, czyli nie wiem, jak to po polsku się mówi, to biegnijcie, bo oczywiście w polskich ambasadach nie chce się zrobić rozwiązania, które by pomogło, żeby łatwo uzyskać paszport. Nie wiem, jak jest w innych państwach, ale niech inne państwa martwią się o siebie. Natomiast polskie ambasady mają wywalone na Polaków i ciężko jest zdobyć nie tylko paszport, ale i w ogóle miejsce, żeby dostać się do ambasady, żeby wyrobić paszport. Cena też tam, mi się zdaje, wzrosła chyba 96, około 100 funtów już kosztuje. W Polsce jest chyba za darmo, za granicą kosztuje pieniądze, bo ktoś musi utrzymywać Polaków w Polsce. Więc łożymy na Polaków w Polsce. Paszport, dostanie się do ambasady, no to nie wiem, czy coś się zmieniło, ale zazwyczaj jest to tak, że trzeba o godzinie którejś tam rano, kto pierwszy, ten lepszy, wyłapać miejsce, żeby dostać się do ambasady. Jak nie złapie się miejsca, no to znowu kolejnego dnia trzeba usiąść o tej godzinie i znowu walczyć, walczyć jak o ogień lub jak o cukier w Biedronce, tak się mówi nawet, cukier w Biedronce. Czy jak walczymy teraz o jedzenie i picie. I tylko was uprzedzam, tak jak zawsze was uprzedzam, że na przykład do Polski nie wjedziecie bez polskiego paszportu. Niektórzy mówicie, jak to wjadę, wjadę. Jedni wjedziecie, drudzy nie wjedziecie. Zawsze ostrzegam was co roku, że szczególnie przed latem, że udając się do Polski, trzeba mieć polski paszport. Oczywiście te prawo jest złe, błędne, bo mając brytyjski paszport też można wjechać do Polski, ale Brytyjczycy mogą wjechać do Polski na brytyjskim paszporcie. Inne narodowości na brytyjskim paszporcie mogą do Polski wjechać, a Polacy do Polski na brytyjskim paszporcie nie mogą wjechać. I dalej, co to jest?
Zbliża się moment, w którym posiadacze statusu osiedlonego, settled status, i tymczasowego pre-settled status stracą możliwość wjazdu do Wielkiej Brytanii przy użyciu dowodu osobistego. I to jest od 1 stycznia 26, więc wyróbcie paszport lub też update'ujcie i nie zapomnijcie umieścić nowy paszport na settled status. Logujecie się na swoją stronę, zamieszczacie tam nowy paszport, on będzie musiał pójść do weryfikacji, zostać zatwierdzony i macie, żebyście później nie zostali z piekłem w nocniku. Co to jeszcze jest takiego? Rząd oczywiście tłumaczy to dostosowaniem kontroli na granicy, ale nie łudźcie się, że jest jakaś wielka kontrola na granicy, która by powstrzymała czy nielegalną imigrację, czy legalną imigrację, która jest masowa i która niszczy państwa. No, nie łudźcie się, takich kontroli nie ma. To jest tylko, żeby na jakiś sposób uzyskać jakiś dodatkowy zarobek z pieniędzy nas pracujących Polaków w Anglii i tak jest w różnych krajach i tak samo ambasada na tym korzysta, biorąc około 100 funtów za jeden paszport i do kieszeni, i do kieszeni, i do kieszeni. Choć status osiedlony potwierdza prawo do życia i pracy w Wielkiej Brytanii, nie stanowi dokumentu tożsamości. Służby graniczne korzystają z paszportu, by szybko połączyć dane osobowe z cyfrowym statusem imigracyjnym w systemie rządowym. I to jest to, co Wam powiedziałem, ten cyfrowy status tam, żeby też zupdate'ować. Więcej to już tu nie ma, jakieś tam inne rzeczy, mało, mało użyteczne słowa, więc i ja będę kończył. Pozdrawiam Was serdecznie, prawdziwi Polacy. No i życzę przyjemnej podróży na święta. Pamiętajcie, że jak nie będziecie mieć tego paszportu, to Wielka Brytania może odmówić Wam prawo wjazdu do Wielkiej Brytanii, mimo że settled status, tak jak tutaj przed chwilą przeczytałem, daje Wam prawo do życia i pracy w Wielkiej Brytanii. Pozdrawiam serdecznie.